ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن.
Witajcie najmilsi, przywitałem Was lokalesowym akcentem. Co prawda pora już późna i zmęczenie jest niemałe, ale znacie mnie, nie poszedłbym spać, gdybym nie zrobił szybkiego strzała na temat tego, co działo się dziś w kwalifikacjach w Bahrajnie. Był to bardzo ciekawy dzień ze wszechmiar. Przede wszystkim pierwsze pole position Charlesa Leclerca, po drugie cień nadziei, jeśli chodzi o Williamsa, ponieważ no, te wyniki były bardzo zbliżone Roberta w czasówce i wydawało się, że być może został rozwiązany problem, ta zagadka tego, że dwa samochody o takich samych ustawieniach sprawiają się zupełnie inaczej, natomiast ostatecznie okazało się, że nie, samochód był cały czas tak samo słaby, tylko po prostu tak się ułożyły kwalifikacje. Co ciekawe, wypowiedzi George'a szczególnie, dość interesująco, pokazują, że no jednak w tym mówieniu George'a, że tutaj nieważne są, że jego nie obchodzi, żeby być lepszym Roberta, jak jest 19, Robert 20 i tak dalej, jednak w tym nie ma za dużo prawdy, jednak George bardzo uważnie przygląda się temu, jaki jest układ sił między nim a Robertem, to wykażę wam kawałek potem, natomiast zacznę od tego, że Robert stwierdził, spytałem go o to dziś, wbrew temu, co się mówiło, Williams dziś nie zmienił podłogi w jego samochodzie, tak więc to tak, to nie była prawda, to była plota. Natomiast przejdźmy teraz do wypowiedzi Roberta. Generalnie Robert się stawił na spotkanie z dziennikarzami, może nie w jakimś nastroju podniosłym, przepraszam, ale będę miał tutaj przez czoło taki cień, bo taka jest sytuacja z oświetleniem. Może nie w nastroju jakimś podniosłym, ale też nie był jakoś szczególnie zdołowany czy wkurzony. Widać, że już po prostu wsiąkła w niego naprawdę ta sytuacja, w jakiej jest i generalnie no, ja poszedłem trochę w tę stronę sportu i spytałem go po prostu, czy czuje, że zrobił postępy w porównaniu z Australią. Robert pyta, ale jakie postępy? Ja mówię, no jeśli chodzi o twój powrót. A Robert mówi tak. Myślę, że wielu, uśmieje się. Myślę, że wielu ludzi za bardzo koncentruje się na mnie. W obecnej sytuacji największym problemem nie jest to, że przez 8 lat nie było mnie w Formule 1. To nie jest żaden problem. Może być, bo zawsze można zrobić coś lepiej, ale my musimy najpierw naprawić inne rzeczy, a to ułatwi życie mi. On teraz nie będzie tutaj siał pustych deklaracji. Generalnie ciężko jest też zrozumieć, na czym się stoi w momencie, kiedy naprawdę auto jest totalnie do dupy i nie wiadomo, czego się po nim spodziewać i zespół nie jest w stanie zrobić dwóch takich samych samochodów i nie ma do nich części zamiennych. Natomiast generalnie z miny Roberta i z tego języka ciała wnioskuję, że Robert już wie dość dobrze, że generalnie rzecz biorąc to no, z tej ośmioletniej przerwy to już ta strata nie jest tak duża, jakby się mogło zdawać. Znaczy, wydaje mi się, że Robert no, czuje się pewnie, jeśli chodzi o te kwestie. Mogę się mylić, bo nie powiedział tego expressis verbis, ale coś mi mówi, że akurat jeśli o to chodzi, to tutaj jest znacznie lepiej, niż się wielu osobom zdaje.
Jest wiele rzeczy, które nie stawiają ani mnie, ani George'a w komfortowej sytuacji. Zwróćcie uwagę, Robert mówi po imieniu, natomiast George zmienił trochę retorykę i nie mówi Robert. George mówi o Robercie on. I to jest bardzo znaczące. To jest niby tylko jedno słowo, ale to już jest mówienie per on w takiej sytuacji, to znaczy, że on to jest ta druga strona garażu, to jest on, to nie jest twój dobry, tak mi się wydaje, twój dobry kolega. To jest naprawdę znaczące. Te słowa mają znaczenie. I co coraz bardziej mi się wydaje jednak, że tutaj ze strony George'a jednak to spojrzenie jest o wiele bardziej takie, dajmy na to, sportowe i kompetytywne, brzydka kalka z angielskiego, niż to takie wyluzowane, jakim mówi od początku. To tak, moim zdaniem tak nie wygląda. To błędne koło. Gdy masz problemy, mówi Robert, wszystko to wpływa nie tylko na twoje wyniki, ale też komfort pracy, pewność. Nie tylko kierowców, ale też inżynierów. Zrozumienie sytuacji, dostrajanie bolidu. Jeśli nie masz 100% kontroli, jest bardzo ciężko. Wszyscy w zespole są w trudnej sytuacji, nie tylko kierowcy. Pytałem Roberta, czy będzie jeździł w testach. Mówił tak, będę jeździł w testach przez pół dnia. Przez pół dnia też będzie jeździł George, zdaje się, że tego samego dnia nawet. Czy jest szansa, że wypróbujesz samochód George'a, albo on twój? Nie wiem. Prawdopodobnie plan testów jest już gotowy, ale patrząc na to, co odkryliśmy wczoraj, priorytetem będzie zrozumienie, czemu dwa samochody tak się różnią swoim zachowaniem. To priorytet, bo nie znamy przyczyny, a to fundamentalna sprawa, aby oba bolidy reagowały tak samo. Inaczej jest to loteria. No bo tak, jak macie dwa samochody, które powinny być takie same, reagują inaczej, to weźcie na podstawie z danych zbieranych przez dwóch różnych kierowców, tak, którzy pójdą w dwóch różnych kierunkach z ustawieniami, weźcie, zbierzcie coś, co pomoże całemu zespołowi. No nie ma bata. Po prostu jeden kierowca musi pracować nad tym, co ma, a drugi nad tym, co ma i tak, i w nadziei, że to jest porównywalne. Zdaniem George'a może być porównywalne, <laughs> ale chyba tak do końca nie jest. Zrobimy wszystko, co możliwe, aby to zrozumieć, mówi Robert. Używaliśmy, i o dzisiejszym dniu, używaliśmy tych dni sesji bardziej jako okazji, aby zrozumieć, jak się poprawić i czy możemy rozwiązać nasze problemy i przynajmniej pomóc bolidowi, aby działał bardziej normalnie. Ale to się nie zdarzyło, więc na kwalifikacje wróciliśmy do naszych podstawowych ustawień. To są ważne słowa, dlatego że mówię o tym, że tak, że starają się coś zrobić, starają się poprawić. Teoria George'a jest taka, że być może to jest tak, że w jednych sytuacjach on ma lepsze auto, w drugich Robert może mieć lepsze auto. Mi się wydaje, że tak nie jest. To, co najważniejsze, no tutaj no jest problem z samochodem Roberta, jeżeli próby znalezienia rozwiązania na te problemy z ustawieniami nie przynoszą skutku i muszą cały czas wracać do bazowych ustawień, o których wiedzą na wstępie, że nie są dobre, tak? Że samochód przy nich nie frunie. Wciąż pojawiło się kilka innych problemów, które wpłynęły na kwalifikacje, więc mam mieszane uczucia. Było takie pytanie jeszcze, czy to nie ma akurat, czy w kwalifikacjach samochody były wciąż inne, skoro byliście tak blisko siebie? Na co Robert? Za dużo patrzycie na czasy okrążeń. Jeszcze on, nie wiem, może nie tyle apeluje, ale zwracam na to uwagę nieraz, natomiast no tacy już jesteśmy my obserwujący. Będziemy na nie patrzeć zawsze i tyle. Czasy nic nie znaczą. Czy lepiej zaadaptowałeś się do charakterystyki samochodu niż na początku weekendu, aby wyciągnąć więcej z bolidu, skoro był z George'em na tym samym poziomie? I Robert na to, może to George nie wyciągnął więcej z samochodu. I tu miał rację. George powinien być o wiele dalej z przodu. Szczerze mówiąc, nie uważam, że Znaczy uważam, że nie ma sensu wpatrywanie się za bardzo w czasy, jeśli mamy poważniejsze problemy, które wpływają na osiągi samochodu, jego wyczucie i mamy także jeszcze inne problemy, z których rozwiązaniem też są problemy. To jest coś, co mówił niby George, że musimy się skupić na pracy razem i tak dalej, ale to ze słów Roberta wynika, że on ma faktycznie takie podejście dojrzałe, że teraz są inne problemy niż walka z kolegą zespołu. George podchodzi do tego inaczej i to wynika z słów, jakie wypowiada, niekoniecznie z tego, co dokładnie mówi. I z jego języka ciała właśnie i takiego podejścia typu, że zamiast mówić Robert, to używa słowa on. Słowo on stawia go po innej stronie garażu i to mi się przypomina taka anegdota, jak David Coulthard startując z Miką Häkkinenem w McLarenie zdał sobie sprawę, że jest kierowcą gorszego sortu, że tak użyję naszego języka. I to był moment, kiedy do garażu wszedł Ron Dennis, to był 98 rok i pyta się ludzi od samochodu Miki, no jak tam z Miką, co tam, jak wam idzie tego, mówi, a jak oni? <laughs> To Coulthard ten opowiadał. I on zrozumiał, że jak wtedy użył tego sformułowania, jak oni, to on już wiedział na tym etapie, że na bank, że tak, że jak oni są oni, to znaczy, że oni są gorsi. I to tak działa. Realnie. I to jest też ważny moment, bo Robert mówi, że są problemy trochę operacyjne, trochę techniczne, więc pytanie, jaki jest problem ze strony zespołu. I tu Robert podkreśla, i to jest znowu to działanie zespołowe, podkreśla, że to nie są, że ludzie, którzy są na torze, czyli inżynier, mechanicy, robią naprawdę co mogą, że to są problemy na wyższym szczeblu niż ludzie, którzy pracują nad jego samochodem. To jest też ważne i to jest bardzo fajne, że to podkreślił po prostu, że rozwiał tę wątpliwość, tak, że ludzie w garażu, po prostu jego ludzie, no zdaniem Roberta robią świetną robotę. Ale Robert generalnie odpowiada na to, skoro jest problem z samochodem, śmieje się, to wszystko jest ze sobą połączone, nawet jeśli jedzenie nie jest smaczne. A w garażu, szczerze mówiąc, uważam, że chłopaki wykonają ekstremalnie dobrą robotę z tym, co mamy. Cieszę się, że do tego doszliśmy, do tego tematu, bo często o nich zapominamy, ale w tej trudnej sytuacji ci ludzie pracują ponad siły. Moim błędem jest to, że czasami biorę to za oczywistość, ale wiem, że robią wszystko, co w ich mocy, jednak bez narzędzi jest ciężko, tak nie ma nad czym pracować. Nie ma magicznego sposobu. Jeśli chodzi o problemy operacyjne, nie ma to nic wspólnego z tym, co robimy na torze. Z tym, co mamy, naprawdę mocno się staramy. Jasne, zawsze da coś się zrobić lepiej, ale wszyscy w padoku mogą tak powiedzieć, że da się coś zrobić lepiej, generalnie rzecz biorąc, chwali swoich ludzi. Wrócę do tego, bo nagram vloga, tylko nie dziś. Ale dla Leclerc na przykład nie ma problemów z częściami. Tylko, i jutro do tego wrócę. George Russell, rozczarowany tym, co działo się w kwalifikacjach. Mówił, że sesja była chaotyczna i samochód nie jechał tak jak wczoraj, wczoraj jeździł lepiej. Rozczarowany, że nie udało się zoptymalizować sytuacji. Mówi tak. Brakowało przyczepności. Sądzę, że opony były w złym przedziale temperatur, bo brakuje nam docisku. Przez to musimy przejeżdżać szybsze okrążenia wyjazdowe. To jest ważna informacja, że tak, ponieważ pamiętajcie, że kluczem zawsze w Formule 1 jest, szczególnie teraz przy tych słabych oponach, jest doprowadzenie opon do odpowiedniego okna działania i to na to jedno kółko. Nie wcześniej, nie później, tylko w momencie, kiedy bum, wyjeżdżasz na okrążenie, to one wtedy muszą być gotowe. Co jest dość ciężkie, już jest sztuką samą w sobie. Williams, żeby to zrobić, ponieważ brakuje docisku, a to jest zawsze związane też z dociskiem, skorelowane z mechaniką i z dociskiem aerodynamicznym, przez to muszą jeździć szybsze kółka wyjazdowe, co jest problemem, jak się na kogoś natniesz.
Więc musimy jeździć szybciej kółka wjazdowe niż inni, aby generować w oponach więcej energii, a ja utknąłem za kilkoma samochodami przede mną, które mogłem wyprzedzić, ale nie były aż o tyle wolniejsze niż ja potrzebowałem jechać. W ostatnim zakręcie przód potężnie się śliznął, dlatego że był niedogrzany. Te opony są tak wrażliwe. Red Bull też miał z tym problemy. To prawda, o tym też potem. I mówi tak, wczoraj w drugim treningu popełniłem duży błąd i mogłem pojechać o 0,4 sekundy szybciej, czyli ta przewaga nad Robertem mogła być większa niż była wczoraj w tym drugim treningu. I mówi o tym, że oczywiście to teraz mniej paliwa, inne ustawienia silnika na kwalifikacje i stwierdzi, że gdyby złożył takie kółko jak wczoraj, byłyby o 5 do 0,7 sekundy szybsze niż był. Czyli no, jemu się nie udało, tam auto, opony nie zdziałały i tak dalej. I właśnie opinie o różnicy między samochodami było pytanie. Definitywnie była różnica, to było oczywiste, ale nie wiem, czy udało się to naprawić dziś. Może nie. Bo to mówią dziennikarze, że Robert powiedział, że nie dało się. A, może nie. Wczoraj czasy wyraźnie pokazywało, że działało to na jego niekorzyść. Może dziś to mu pomogło, bo samochody są tak różne. No, myślę, że to jest takie wrzucanie. Myślę, że generalnie raczej nie ma wątpliwości, że jednak tak jeden samochód działa lepiej, a drugi samochód nie tak dobrze. Ale oba działają słabo. Dane, George potwierdza, że dane faktycznie pokazują, że jest inaczej. Dane pokazują, że balans aerodynamiczny był inny. Patrząc na dane, można było dojść do wniosku, że jechaliśmy na różnych ustawieniach skrzydeł. Ale tak nie było. Nie była to drastyczna różnica, ale dane wyglądały inaczej, a nie powinny. Teraz musimy się temu przyjrzeć. Nie znaczy to, że jedne są dobre, a drugie są złe. Po prostu nie powinny się różnić. Myślę, że on był dziś bardziej zadowolony z samochodu. Ja mniej niż wczoraj. On znowu. No i mówił o tym, że no są w takiej sytuacji, że to tak jakby startować w maratonie ze stratą 30 minut i że nawet można utrzymać to samo tempo, ale generalnie jak masz 30 minut, no to przecież tego maratonu nie wygrasz. Tu święta prawda. No i teraz było pytanie, czy będą jechali w testach takim samym samochodem, więc może wtedy da się coś lepiej zrozumieć. A na to George zastrzega, wyniki mogą być mylące z sesji na sesję, szczególnie gdy wiatr jest tak porywisty jak tu i tak dalej, i tak dalej. No to ma oczywiście rację, mogą być mylące. Ale coś mi się wydaje, że jeśli się okaże, że on będzie miał lepsze czasy, to wyniki nie będą mylące i wiatr nie będzie taki porywisty. Nie chcę tutaj uderzać w George'a w żaden sposób czy w zespół, bo naprawdę nie mam nic do niego personalnie. Uważam, że jest bardzo zdolnym, szybkim kierowcą, natomiast ewidentnie w jego zachowaniu i wypowiedziach coraz bardziej widać, że no on tutaj generalnie stara się trochę urabiać swoją publikę, brytyjską publikę na swoją stronę, natomiast też zapewniał dziś, to jest ważne, że on nie obawia się, że Mercedes się do niego zniechęci. Mówi, chłopaki w Mercedesie dokładnie wiedzą, co się dzieje, więc tutaj nie ma żadnych problemów. A dziś udało mi się potwierdzić to, co mówiłem od początku, że no, Williams ma to z tego, że zatrudnił George'a, który jest kierowcą Mercedesa, że ma oczywiście dyskont na zniżkę na silniki. Dobra, przejdźmy do o wiele przyjemniejszych tematów. Leclerc zdobył w końcu pole position. Super, generalnie, bo tego oczekiwaliśmy. No, dzisiaj był po prostu nie do wyjęcia we wszystkich sesjach, był najszybszy i co najważniejsze, szybszy od Vettela, jest drugim najmłodszym zdobywcą pole position. To, co było super w nim i to właśnie ta cecha, która sprawia, że ja w niego wierzę, że naprawdę jest mega dobre, to był ten spokój, który cały czas zachowywał. To, że on mówił, że się bardzo cieszy, ale za bardzo tej radości w nim nie było widać. Nie skakał pod sufit.
No i też podkreślał, że to jutro się zdobywa punkty i że w związku z tym dzisiejszy dzień się tak bardzo nie liczy. Ale powiedział też, jestem ekstremalnie szczęśliwy. Tylko tak jakieś, bez jakiegoś takiego, tylko jestem ekstremalnie szczęśliwy. <laughs> Seb to niesamowity kierowca. Wiele się od niego nauczyłem i prawdopodobnie nauczę się więcej. O, sobie uważaj, no bo to jeszcze więcej będzie się działo. Ale dziś jestem bardzo szczęśliwy, będąc przed nim. To był dla mnie dobry dzień. Zawsze da się coś zrobić lepiej, ale złożyłem 3 sektory i jestem z tego zadowolony, mówił. Seb natomiast gratulował Leclercowi i mówił, że tak, że jednak, że powinniśmy się skupiać na Charlesie, na konferencji, a nie tym, że on miał problem, bo Seb mówi, że tył samochodu mu nie za dobrze działał, że on się z tym nie za dobrze ogarniał. I żartował, że ma nadzieję, że Charles nie wygra jutro. Ale realnie żartował. Z drugiej strony pewnie taką ma nadzieję, ale to nie było żadnej takiej złośliwości czy podłości. Seb jest naprawdę w porządku kolesiem, czasami miewa swoje momenty, tak, w chwilach emocji, ale generalnie rzecz biorąc, no dla mnie to jest jednak porządny chłop, no ja go lubię bardzo, zawsze to podkreślałem. Jeden z moich, teraz kiedy jest Robert, może już nie, ale generalnie co do zasady bardzo, bardzo go lubię jako osobę. Jego poczucie humoru, inteligencja, jest mega fajnym kolesiem. Nawet kiedy się zachowuje niefajnie czasami, to jednak no ja mu to darowuję, dlatego że generalnie wiem, że to jest naprawdę, że jest w porządku. No i powiedział jeszcze, że być może Charles czuł się trochę pewniej. Dostali pytanie o pierwszy zakręt. Charles powiedział, jeśli nie o pierwszy zakręt, to bo będą startować koledzy z ekipy. Jeszcze nie mieliśmy przedwyścigowej narady, ale sam zrobię wszystko, aby obronić prowadzenie. Jesteśmy jednak kolegami z ekipy, zaznaczył, czyli muszą o siebie dbać. Natomiast Binotto powiedział, że Charles ma zezwolenie, by jechać tak szybko, jak potrafi. Ma też pozwolenie na to, żeby sterować, żeby walczyć o pole position, to dziwne, gdyby nie miał. I ma prawo starać się utrzymać z przodu. Nie będziemy go przed tym powstrzymywać. Okej, trzymamy za słowo. Nie wierzę, że Ferrari to zrobi, natomiast przypomina mi się sezon, w którym Sebastian Vettel miał, znaczy Mark Webber startując w tym samym Red Bull miał potężne problemy ze startami, jakby nagle zapomniał, jak się startuje, w których Sebastian Vettel nie miał, szczególnie kiedy Webber się kwalifikował przed Sebem, przy czym w tamtych czasach start jeszcze mniej zależał od kierowcy, jeszcze bardziej od samochodu, od tego, jak jest ustawiony, tam na kierownicy i tak dalej. Jakoś, kurde, na tym starcie zawsze Mark Webber, kurczę, miał duże problemy. W takim samym aucie, w którym od kierowcy zależało niewiele, miał zrobić to, co mówili inżynierowie. <laughs> Mam nadzieję, że Ferrari się do tego nie posunie. Zobaczymy. Nawet jeżeli Charles przegra start z Sebem, to nie będzie znaczyło, że to Ferrari zrobiło, broń Boże. Po prostu start może się nie udać. Natomiast generalnie konsekwencja tak pokaże tego, powtarzalność tego. No i oczywiście powtarza Binotto, że jest konsekwentne, że jest ważne, żeby kierowcy ze sobą nie walczyli i nie popełniali ryzyka zderzając się. Oczywiście fakt, że pozwala swoim kierowcom, żeby się ścigali, nie jest wielką łaską, bo gdyby na oczach wszystkich kazali Leclercowi oddać pozycję, żeby oddał pozycję Vettelowi, zostaliby zżarci przez opinię publiczną, przez wszystkich, przez własnych fanów, zostaliby zżarci tylko przez fanów Vettela, nie prawdopodobnie, a też pewnie część byłaby zniesmaczona, bo fani chcą, żeby się ścigać. Lewis był generalnie zadowolony, mówił, że jest zadowolony ze swojego okrążenia i to było widać, tam nie było żadnej wściekłości, żadnego odcięcia, jakie czasami ma, że odpowiada półsłówkami, jest jakby w innym świecie. Nie, nie. On wie, jaka jest sytuacja, czuje się dość pewnie, za to mega szacun, nie? Po prostu jest świetny, jest wybitnym kierowcą. I zna powody, wydaje mi się, że też stąd ten spokój Roberta, tak? Robert wie, co się dzieje i Lewis też wie, co się dzieje. Co prawda są to dwa zupełnie różne końce stawki, natomiast jakby podejście dość podobne. Z jakiegoś powodu nie jesteśmy tu nigdy szybcy. Na prostych traciliśmy 2,3 sekundy, a to dość dużo. No i mówi, że będą walczyli w wyścigu. W Red Bullach obaj kierowcy skarżyli się na wyważenie samochodu, szczególnie tył się ślizgał. Max nie był zadowolony w wyniku, ale szczęśliwy, że udało się wyciągnąć z tego piąte pole, bo i tak to było dużo, biorąc pod uwagę zachowanie auta. Mówi, że po prostu jeszcze nie znaleźli optymalnych ustawień samochodu. I przyznaje, że wszyscy byli zaskoczeni tempem Ferrari, szczególnie po Australii. Natomiast mówi też, że nie dziwi go forma Haasa, ponieważ środek stawki zbliżył się do czołówki, a oni mieli problemy. Gasly, no trochę bardziej przygaszony, mówi, że potrzebuje więcej czasu, aby ustawić bolid pod siebie. Bolid jest nerwowy, czasem się ślizgał przód, ale przede wszystkim tył. No i cóż. Jutro kierowców czeka ciężka rozgrywka, to będzie kwestia zużycia opon, które to zawsze dostają mocno w kość. No i pytanie co do strategii, jeden czy dwa postoje, nie chcieli odpowiedzieć na konferencji. No, logika wskazuje, że w większości wyścigów jednak staje się raz w tym sezonie. Do tego jeszcze tutaj mamy trzy najtwardsze mieszanki z gamy Pirelli, no więc teoretycznie powinni pojechać na jeden pit stop, ale nie wiadomo tak naprawdę. Tu teoretycznie teraz można wyprzedzać, chociaż zdania są podzielone, ponieważ na przykład Kimi powiedział, że dodanie trzeciej strefy DRS niewiele mu może pomóc. Generalnie rzecz biorąc, to, co jest ważne, w kwalifikacjach Merc był bardzo blisko Ferrari, może nie tak super blisko, ale jednak no, znacznie bliżej niż przez całą resztę weekendu. I zobaczymy, jak to wyjdzie w tempie wyścigowym. Szósty Kevin Magnussen potwierdził bardzo dużą siłę Haasa, który ponoć też w Australii, tak podobnie jak Ferrari, musiał obciąć moc ze względu na problemy z chłodzeniem. Problemy, które zdementował oczywiście Binotto, ale nie oczekujemy, że je potwierdzi. Zwróćcie uwagę, że między piątym Verstappenem a szóstym Carlosem Sainzem było 61 tysięcznych sekundy różnicy tylko. W McLarenie bardzo szczęśliwie, że zrobili krok do przodu. Oczywiście Norris powiedział szczególnie, co mi zaimponowało, że jeszcze dużo pracy przed nami, że nie jesteśmy tam, gdzie byśmy chcieli być, ale już jest o wiele lepiej. Gilles de Ferran troszeczkę szczęśliwszy, bardzo komplementował swój zespół. Natomiast zobaczcie, jak było blisko i potem między ósmym miejscem a dziesiątym, czyli Romain Grosjean, Kimi Räikkönen i Lando Norris, 3 setne sekundy różnicy. Tak jest ciasno w midfieldzie. Grosjean dostał karę, cofnięty o 3 pozycje na starcie. I teraz, jeśli chodzi o tę sytuację, Norris nie miał pretensji do Romana i chodziło o to, że Roman został wyprzedzony przez Vettela jakby w samej końcówce przed rozpoczęciem okrążenia. Sam szykował swoje kółko. Ja też jakoś nie miałem pretensji do Romana, mówiąc szczerze, dla mnie, wiecie, znacie, nie jestem największym krytykiem Groszka, natomiast generalnie w tej sytuacji mi się wydawało, że trochę nie był na pozycji. Sam chciał zacząć kółko, że wyprzedził go Vettel, więc robił sobie więcej miejsca, żeby mieć samemu miejsce na swoje szybkie kółko. Swoje kółko kończył Norris i to była taka sytuacja trochę bez wyjścia. Co ciekawe, Vettel wcześniej miał zarzut, że jechał zbyt wolno na swoim okrążeniu, ale został z tego oczyszczony. Natomiast sędziowie orzekli, że kierowca samochodu numer 8, czyli Roman, zaczynał swoje szybkie okrążenie, gdy został wyprzedzony przez kierowcę auta numer 5, czyli Vettela, i przez to zwolnił znacząco, żeby zachować odpowiednią przerwę. Zespół nie powiedział mu, że szybko zbliża się do niego samochód numer 4, czyli Norris, który akurat był na szybkim kółku. Różnica prędkości wynosiła 136 km na godzinę, to jest naprawdę dużo. W pewnym momencie, kiedy samochód numer 4 musiał go uniknąć. No i uznali, że mimo to jednak zadaniem kierowcy z przodu jest to, żeby uważał na to, co się dzieje z tyłu i w związku z tym dostaje 3 miejsca w plecy, co oznacza, że został przesunięty z 8 na 11. No moim zdaniem było to surowe orzeczenie, no ale cóż, też zgodne z przepisami. Natomiast no, ja bym Romanowi na przykład kary w tej sytuacji nie dawał. Dobra, na koniec parę słów na temat Korsyki. Kajto naprawdę, Kajto i Maciek bardzo dobre trzymali tempo, byli na czwartym miejscu z szansą na podium, ale niestety złapali kapcia, stracili czas. Potem awansowali na czwarte miejsce po pożarze Kamiliego, którego samochód spłonął. Ponoć był nie do odratowania. No i oczywiście tak, Łukasz Pieniążek miał niedużego dzwona, ale jednak kosztownego, bo nie ukończył dnia. Natomiast generalnie rzecz biorąc, no Kajto znowu mega fajne, równe tempo w tym rajdzie, trzymamy kciuki. Natomiast w czołówce Tanak wyszedł na prowadzenie, wyprzedził Evansa, ale złapał kapcia i spadł na siódme miejsce. Pod koniec dnia awansował na szóste. To jest dość ciekawe, bo mógł wygrać drugi rajd w tym sezonie. Tymczasem na prowadzenie wyszedł Thierry Neuville, który ma 4,5 sekundy przewagi nad Elfynem Evansem. Na trzecie miejsce awansował Ogier, co jest ciekawe, <laughs> bo niedawno się wydawało, że może być nie wyżej niż czwarty. Ogier skarżył się na samochód przez cały weekend, auto, które nie chciało skręcać i które nie reagowało na ustawienia. Dziś mówił, że już było lepiej, nie tak dobrze, jakby chciał, ale jednak szli do przodu z samochodem, co go przynajmniej cieszyło, że samochód reaguje. Natomiast no, był bezsilny i to jest ciekawe, zwróćcie uwagę, to jest czwarty rajd, dobrze liczę, czwarty, tak? W pierwszym wygrał Ogier, w drugim wygrał Tanak, w trzecim wygrał Ogier, w czwartym wygra Neuville prawdopodobnie. Oczywiście jutro trzeba jeszcze dojechać do mety. Jeszcze dwa odcinki specjalne, natomiast ten sezon znowu jest rewelacyjny w WRC i co tu dużo mówić, po prostu tak zrobili robotę z tą zmianą regulaminu, tak robią robotę i Hyundai, i Toyota, Citroen mniej lub bardziej, no i oczywiście Ogier robi świetną robotę, Neuville i Tanak, że znowu mamy kapitalny sezon w WRC i oby tak było do samego końca. Dobra, zawijam się już na pyszną kolację w mega fajnym miejscu, które pokażę na Instastory. Jeśli nie oglądacie mojego Instastory, to zapraszam, bo tam się dużo dzieje. I co, dzięki wielkie i mam nadzieję, że jutro jeszcze złożę siły, żeby przed wylotem znowu coś pogadać, tym razem na F1 Vlogu. Do zobaczenia.